Geoportal Krajowy jako centralny punkt dostępu do informacji przestrzennych, integrujący dane z różnych źródeł, jest jednym z najistotniejszych portali mapowych w Polsce. Współczesne technologie udostępniania danych bazują na usługach sieciowych, co w uproszczeniu oznacza pobieranie danych w czasie rzeczywistym bezpośrednio od ich dysponentów. W Geoportalu dostępne są usługi sieciowe, które umożliwiają korzystanie z danych przestrzennych gromadzonych w rejestrach publicznych przez instytucje centralne oraz jednostki samorządowe wszystkich szczebli. Usługi sieciowe umożliwiają wyszukiwanie, czyli lokalizację miejsca na mapie na podstawie znanych nam informacji, na przykład adresów, przeglądanie, czyli wyświetlanie danych, powiększanie, pomniejszanie, przesuwanie lub nakładanie na siebie różnych warstw, a także wyświetlanie legendy objaśniającej zastosowane symbole kartograficzne. Pobieranie, czyli ściąganie danych na dysk komputera. Jeśli potrzebujemy danych jedynie do prezentacji, wystarczą usługi wyszukiwania i przeglądania danych, takie jak C S W, W M S czy W M T S. Pobieranie danych i ich przetwarzanie przez użytkownika umożliwiają usługi W F S, W C S, Atom. Wszystkie dostępne w naszym kraju dane przestrzenne i związane z nimi usługi sieciowe tworzą infrastrukturę danych przestrzennych. Infrastruktura danych przestrzennych jest istotnym elementem infrastruktury informacyjnej państwa, ponieważ w znacznym stopniu ułatwia podejmowanie decyzji w zarządzaniu i jednocześnie wspiera budowę społeczeństwa informacyjnego. Dla funkcjonowania krajowej infrastruktury danych przestrzennych kluczowe znaczenie mają dane geodezyjne gromadzone przez samorządowe jednostki administracji publicznej. Jednostki te prowadzą bazy danych, wykorzystując własne systemy informatyczne. Główny Urząd Geodezji i Kartografii opracował usługi integracyjne umożliwiające dostęp do aktualnych danych bezpośrednio z poziomu, na którym są gromadzone, czyli z zasobów trzystu osiemdziesięciu powiatów i prawie dwóch i pół tysiąca gmin w Polsce. Przykłady usług integrujących: K I E G, Krajowa Integracja Ewidencji Gruntów, K I M P Z P, Krajowa Integracja Miejscowych Planów Zagospodarowania Przestrzennego, K I U T, Krajowa Integracja Uzbrojenia Terenu. Wiele instytucji krajowych prowadzi i udostępnia zbiory informacji przestrzennych w zakresie ich działalności. Dane te są dostępne w Geoportalu Krajowym w zakładce Dane innych instytucji, jak na przykład dane dotyczące zagrożenia powodziowego publikowane przez instytucję Wody Polskie.
Dane i usługi udostępniane w Geoportalu mogą być przydatne w wielu sytuacjach. Dzięki nim możesz na przykład sprawdzić dokładnie nieruchomość, którą chcesz kupić, w jakim sąsiedztwie jest położona, jakie instalacje są do niej przyłączone, czy znajduje się na terenie zagrożonym powodzią, co dla tej nieruchomości przewiduje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, czy znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie obszarów chronionych, jaka jest odległość do parków czy obiektów sportowych, jaki jest poziom hałasu i wiele więcej. geoportal kropka gov kropka pl to dostęp do aktualnej i wiarygodnej informacji przestrzennej.